Moja sprawa się przedawniła, ale to są świeże, więc trzeba go puścić.
Ale czy był kontakt z kotem?
Nie.
Uwaga, chcę nagrać pierwsze spotkanie Ajry z szczeniakami. Chodź, Ajrunia! Biorę takiego chłopca. Jest dzidzia? Jest dzidzia?
No, dajesz. Numer 8. Czyli ona wzięła tego jednego, żeby miała oksytocynę. Żeby ją wylizywał. Robi się gula. No, dajesz, mała. My też już chcemy iść spać. Połóż się. Połóż się. Połóż się. Chłopak. Pokaż się, chłopaku, pokaż. Żyj. Czarny łepek.
To co tu wyszło? Takie czerwone?
Łożysko.
Łożysko. Powoli, powoli, spokojnie.
A po co gruszka?
Żeby odessać wody płodowe z płuc.